Siema. Siema. Dzisiaj temat bardzo poważny, ponieważ jako że mój kanał jest potocznie mówiąc gamingowy, bo jak wejdziecie sobie na jakiś mój film, to tam najczęściej leci jakaś gra. Czasami jest moja twarz. Twarz prawdziwego komputerowca. Zresztą widać. Stało się coś bardzo, bardzo niepokojącego dla mnie i dla całej naszej społeczności. Otóż fronda.pl miała czelność mówić nam, w jakie gry możemy grać, a w jakie gry grać nie możemy. Bo opęta nas diabeł. Jako że mam za mało alkoholu w lodówce, żeby podejść do tego tematu, użyję alternatywy. To są maczugi. W super cenie. Ej, nie wiecie co, pójdę jeszcze po wodę. Dobra, ale przejdźmy do rzeczy, tak? Fronda.pl. Diabelskie gry komputerowe. Rodzice, uważajcie. To jest artykuł, który jest chyba, z tego co wiem, ale nie jestem pewien, odświeżany co rok. Wkład był, z tego co pamiętam, chyba pierwszy raz napisany w 2016, a tu jest 2018. Nie wiem, czy w tym roku też odświeżą. Przypominamy dziś bardzo ważny artykuł o niebezpieczeństwach płynących z gier komputerowych. Okazuje się, że wiele z nich jest niesamowicie szkodliwa dla naszych dzieci. Widać chociażby po mnie. Rodzice, nie pozwalajmy naszym pociechom robić przy komputerze, co im się podoba. Trzeba to pilnie kontrolować. Właśnie, rodzice tiktokerów i czuuuxa. W tekście znajdziecie Państwo listę niebezpiecznych gier. To oczywiście tylko lista symboliczna, bo gier niedobrych i szkodliwych jest o wiele, wiele więcej. Zanim pozwolicie Państwo swojemu dziecku zagrać w jakąkolwiek grę, musicie o niej trochę przeczytać, zobaczyć, jak wygląda. Nigdy nie pozwalajcie na samowolę, bo wtedy wasze dziecko łatwo może wpaść w sidła diabła. Przez przemoc, satanizm, seks, zgubne doktryny. Uważajcie.
Gry z demonami się nie wygrywa. Kiedy w chłopcach zanika duch i wola walki z lenistwem, tchórzostwem, głupotą, rośnie w nich pasja walki w grach komputerowych. Czy ktoś z taką łapą mógłby dać się skusić lenistwu i głupocie? Nie ma to żadnego związku z tym, jaką mam rękę, więc pewnie tak. W tych grach chłopcy walczą z przeważającymi siłami wrogich wojowników, robotów i potworów. Ale jakby czemu chłopcy? Aha, nie, rozumiem, bo to jest konserwatywna strona, więc jakby z góry mówi o tym, że dziewczyny w gry nie grają, bo to nie jest chyba dziewczęce, no chyba że w Simsy. Dziewczyno, jeżeli masz chłopaka, który gra w gry i chcesz mu zaimponować tym, że grasz w gry i jedyna gra, w którą grałaś, to Simsy, no to nie masz chłopaka już. Ale także z demonami, a nawet samym diabłem. Z tym, że narzędzia tej walki, emblematy, osłony, praktyki, metody magiczne, zaklęcia, źródła mocy. Osłony, źródła mocy, praktyki. To są złe rzeczy. Tak więc odbywa się to nie tylko w przestrzeni podyktowanej przez przeciwnika, mrocznej i piekielnej, ale na jego zasadach i z jego wygraną, bo nawet gdy nielicznym graczom udaje się osiągnąć ostatni poziom. Fronda.pl. Jak to nielicznym udaje się osiągnąć ostatni poziom gry?
No co ja robię?
Bo siedzisz przed głupią grą.
No bo sam chcę sobie się rozerwać.
Włącz sobie komputer. To włącz sobie komputer.
No jak włączony?
I naucz się czegoś. Naucz się czegoś.
Dlaczego?
Na przykład pisać w Wordzie.
Umiem.
Umiesz?
Umiem.
Tak?
Setki godzin poświęconych tej grze i jej regułom są pośrednią wygraną sił demonicznych w przestrzeni duszy gracza. Jeżeli gracie w jakiekolwiek MMO, czy w jakiegokolwiek RPG i gracie magiem, bądź, nie wiem, jakimś nekromantą, czy kimś tam i macie w tą grę kilkaset godzin, no to jesteście demonem. Wygrał, zostaje was wola walki, bo... Co tu pisze? W końcu nie ma on pojęcia, z jak perfidnym przeciwnikiem wdał się w grę i walkę, a ten przegrywa tylko z Bogiem, nigdy z człowiekiem. Grając w gry, przegrywacie z Bogiem, ale właściwie co przegrywamy? Gry, o których jest tutaj napisane, to gry, w których się walczy z samym diabłem. Jeżeli się wygra z diabłem, no to jest demon w nas i nam się wydaje, że Wygraliśmy z diabłem, ale tak naprawdę to przegrywamy z Bogiem. Większość rodziców bagatelizuje świat gier komputerowych, a ten wcale nie jest wolny od zagrożeń duchowych. Już pierwsze popularne gry zawierały elementy przemocy i satanizmu, choćby seria gier Mortal Kombat. Śmiertelna walka. Co jest nie tak z Mortal Kombat oprócz tego, że jest brutalne i raczej no nie daje się takich gier dzieciom, bo są brutalne i tyle, nie ma tam żadnego satanizmu. W gry zaczęto wplatać elementy okultystyczne, już same tytuły mówiły za siebie. Devil Inside, diabeł w środku. Game of Death, gra śmierci. O, teraz najlepsze. Gry zawierające elementy satanizmu i okultyzmu. Okej, no to mamy tutaj na przykład Dooma.
He's like, oh my god, he hit me. Son of a bitch. You can suck the roundest part of my ass, you summoner cunt.
Killing Stones i znak zapytania. I w sumie to nie znam tej gry. Co to jest za gra? Mhm. Takiej gry chyba nawet nie ma. Zobacz koniecznie. Andrzej Prugar. Katolicy, kapłani, celebryci, kandydaci na prezydenta. Sorry. Sorry, nie chcę. Nie obchodzi mnie to. Running Man. Zawierające elementy satanizmu i okultyzmu. Running Man. Running Man komedia. Nie no dobra. Dobra, żeby nie było, że się czepiam. Ojej, czy to nie jest na okładce? Czy to nie jest Schwarzenegger? Schwarzenegger to szatan. O, tutaj mamy filmik.
Siemaneczko, z tej strony Sulik. A dzisiaj pokażę Wam fragment gry, w którą tak naprawdę na samym początku nawet nie miałem zamiaru grać. Miałem w ogóle ten odcinek nazwać To się nie da grać Running Man.
Sulik. Według frondy.pl jesteś satanistą. Nie graj w to. O, tu jest gameplay satanistycznej gry.
Podziałać. W ogóle jak trafiłem na tą grę? Na tą grę trafiłem w ten sposób, że tak. Grając w Moonwalkera, do którego filmu, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to
Spoko, Sulik. Fajny film, fajny film. Fajny. W dupie mam właściwie tego diabła, ale to są takie bzdury. Co to jest Guy Game? Co to jest? Co to jest Guy Game? Aha.
Gry zawierające elementy satanizmu i przemoc. Metal Gear Solid. Co wy macie do Metal Gear Solid? O, oho, teraz już polecieli, teraz już polecieli. Gry antychrześcijańskie. Hell Game. Nie chcę nic mówić, ale... Ja pierdolę. Pałeś z tą ceną. Ta gra to jakaś pomyłka, miałem w jakimś pakiecie na Humble, gdyby nie to, to bym chyba zrobił zwrot, tu w ogóle nie ma treści. Aś, kurwa, nie znasz. Zajebiście, fajnie, zajebista gierka, fajnie wygląda, fajnie wygląda. Walka ze złem została człowiekowi zadana, jest żywiołem głównie mężczyzny. Ja wychodzę z założenia, że największym złem świata są kobiety. Kobiety nie powinny istnieć. Wyobraźcie sobie w ogóle być kobietą. Tak, jeżeli ogląda mnie jakaś kobieta, to jak ty możesz na siebie patrzeć w lustrze? A dotyczy to zła w samym sobie. Ten, kto ucieka od takiej walki, wirtualny świat, w którym demon rządzi i narzuca zasady. <laughs> Ten, kto ucieka od takiej walki, wirtualny świat, w którym demon rządzi i narzuca zasady, musi prędzej przegrać, oby nie swoją duszę. Wykrzyknik. Źródło: miesięcznik Sygnał Troski 2010. Tadeusz Ruciński. Tadek, słuchaj no. Ironia sytuacji jest taka, że znam wielu księży, którzy grają właśnie w te gry, które są tutaj wymienione. I wiesz co? I to są słudzy Boga. Nie szatana. Ty, Tadek, ciebie trzeba chyba zamknąć. Tadek, chyba w mroźni przespałeś z 20 lat. Połowa tych gier to nawet większość to albo ich nie znam, nikt ich chyba nie zna, albo są po prostu sprzed czasów, kiedy się urodziło większość graczy. Co to jest te Killing Stones niby? Takiej gry nawet nie ma. Dungeons and Dragons. Czym wam przeszkadza Counter-Strike? Counter-Strike. Co do samej frondy, to będzie jeszcze parę filmów na ten temat i nie tylko na temat frondy, bo to, co się dzieje z chrześcijańskimi stronami, to jest żart. Wstydzę się, mi jest wstyd osobiście.